Jestem przy łukach klasztoru San Anton, już bardzo blisko Castrojeriz. Dziś te ruiny mieszczą przyjazne schronisko dla pielgrzymów, ale w średniowieczu to przyjmowały chorych cudzoziemców, którzy przynosili chorobę zwaną ogniem świętego Antoniego. Choroba ta pochodziła z jedzenia chleba zrobionego z żyta, a kiedy tu przybywali, zdrowieli, ponieważ tutaj chleb robi się z pszenicy. Wkrótce zobaczymy miejscowość Castrojeriz z zamkiem na wzgórzu. Ileż historii kryje to wzgórze przed nami. Nazwa pochodzi z rzymskiego terminu castrum i wizygockiego sigerici. Daje nam to wyobrażenie o długiej historii tej miejscowości. Prawdopodobnie wzgórze było zamieszkane jeszcze przed okresem rzymskim. Od XII wieku, kiedy hiszpańskie panowanie przynosi pokój na tym terytorium, ludność zaczyna opuszczać ochronę zamku na wzgórzu i osiedla się bliżej pól uprawnych. Jest to okres jej rozkwitu, a Castrojeriz rozwija się wzdłuż trasy Camino de Santiago, posiadając 7 szpitali dla pielgrzymów i 9 kościołów dla potrzeb duchowych. Współczesne Castrojeriz miało szczęście, że nie zostało zbytnio zmienione z upływem czasu. Pierwszą rzeczą, którą napotyka pielgrzym po przejściu San Anton, jest kolegiata Matki Bożej Manzano. Następnie wchodzimy do centrum miasta. Jego plan rozwija się wokół ulicy Real, którą pielgrzymi przemierzamy ze wschodu na zachód w kierunku Composteli. Podczas naszej wędrówki zobaczymy kościoły Santo Domingo i San Juan. Ten ostatni łatwo rozpoznamy po wieży zwieńczonej czterema pinaklami z połowy XIV wieku. Wieś, rozciągnięta na zboczu wzgórza, straciła znaczną część mieszkańców w XX wieku. Na szczęście odrodzenie szlaku świętego Jakuba dało jej nowy impuls i dziś można tu znaleźć schroniska, pensjonaty, hotele, bary i restauracje. Wreszcie na szczycie zobaczymy główny pomnik, chociaż żaden pielgrzym nie będzie miał energii, aby wspiąć się na wzgórze i zwiedzić zamek. Zamek został zbudowany i przebudowany przez Rzymian, Wizygotów, Arabów, a ostatecznie chrześcijan, którzy dokonali jego ostatniej transformacji w XV wieku. Wielkie trzęsienie ziemi, które miało miejsce w Lizbonie w 1755 roku, spowodowało poważne zniszczenia, które zakończyły jego użytkowanie. Zamek jest zbyt wysoko dla zmęczonych pielgrzymów, ale jeśli chcesz pocztówkę z miejscowości, będziesz ją mieć przy wyjściu, gdy wejdziesz tutaj na wysokość Mostelares. Spojrzysz wstecz i zobaczysz Castrojeriz i jego zamek górujący nad całą kastylijską równiną. Buen Camino!